Intensywność rykowiska uzależniona jest od pogody. W okresie tym z reguły panuje dobra, wyżowa pogoda, mroźne czy zimne poranki i wtedy rykowisko jest bardzo intensywne. Wyróżniamy w Bieszczadach jak gdyby trzy takie grupy miejsc rykowiskowych. To w dolinach położone łąki koszone, na które wychodzą łanie <clears throat> i do nich dołączają byki, zalesione szczyty i wysoko położone połoniny Bieszczadzkiego Parku Narodowego, gdzie ryczą byki najpotężniejsze, które prowadzą jedną, dwie łanie i to rykowisko tam jest bardzo intensywne, trwa prawie 24 godziny czy 24 godziny na dobę.
Żeby udało się zobaczyć chmarę jeleni, musimy zachować pewne zasady. Po pierwsze, musimy mieć odpowiedni strój, możliwie najbardziej maskujący nas w terenie, żebyśmy nie byli widoczni, żeby te jelenie jak najmniej, żebyśmy się dla tych jeleni jak najmniej różnili od otoczenia. Następną niezwykle ważną sprawą jest, żeby ten ubiór, z którego korzystamy, był w miarę cichy, żeby nie dawał dźwięku, musi być bezszelestny. Następna sprawa to najważniejsza, to znajomość kierunku wiatru. Zawsze jelenie podchodzimy pod wiatr. Jeżeli spełnimy te trzy warunki, to wtedy zupełnie spokojnie możemy przystąpić do próby wyciągnięcia jelenia, zabawienia jelenia czy zbliżenia się do chmary. Możemy postępować w dwojaki sposób. W sposób skradać się bardzo cicho, albo wręcz przeciwnie, za pomocą odpowiedniego kija, uderzając i wydając bardzo intensywne ryczenie, naśladujemy byka, który szykuje się do odbicia chmary bykowi stadnemu.
Zaryczałem, panie Jacku, żeby wyciągnąć tego byka, bo cała sprawa w wabieniu przez ryczenie polega na tym, na trzech zasadniczych rzeczach. Po pierwsze, chcemy zobaczyć, gdzie jelenie w terenie są usytuowane. W momencie, kiedy ja się odezwę, każdy jeleń będzie starał mi się odpowiedzieć. W ten sposób potrafię zlokalizować, gdzie te jelenie są w danym momencie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest po to, żeby odwrócić jelenia byka, uwagę jelenia byka i skierować ją na siebie. A trzecie, po to, żeby wiedzieć, z jakim rywalem się ma do czynienia. Czy to jest byk stary, czy to jest byk młody. W zależności od tonu tego głosu, od wysokości tego tonu, od częstotliwości głosu, my wiemy, czy to jest byk młody, czy to jest byk stary, czy to jest byk poszukujący łani, czy to jest też byk, który oznajmia, że właśnie ma harem w tym miejscu i nie życzy sobie, żeby jakikolwiek rywal się zbliżył w jego stronę.
Podczas rykowiska grupa jeleni, czyli chmara, składa się z łań oczywiście, które w różnym czasie przystępują do rozrodu, i z byka stadnego, który bywa w różnym wieku. Z reguły jest to byk najsilniejszy, bywa, że jest młody w wieku 8-9 lat, wtedy jest najbardziej silny. Jest w stanie podczas tego rykowiska walczyć, odganiać chłysty, czyli byki, które próbują rywalizować i po prostu zabrać mu którąś z rójnych łań.
My w zasadzie korzystamy z wabienia tylko po to, żeby obejrzeć wszystkie byki, jakie są w danym terenie. W zależności od tego, czy ten byk poszukuje łani, czy ten byk aktualnie posiada chmarę, czy ten byk zbliża się do drugiego byka, czy szykuje się do walki, w takim tonie on się odzywa. I ja w najbardziej zbliżony sposób muszę usiłować go naśladować. Jeśli słyszymy dźwięk, To wiemy, że byk zagania swoją chmarę, że w pobliżu chmary kręci się inny byk, jakiś rywal, zawabia, zagania tą swoją chmarę po to, żeby mieć wszystkie łanie, które przystąpiły do rui, na widoku. Mieć jakby w zasięgu swojego władania. I również takiego samego dźwięku używamy wtedy, kiedy chcemy wybawić byka nieposiadającego łań. Dajemy mu do zrozumienia, że to właśnie my jesteśmy posiadaczem. Więc taki byk z ciekawości będzie okrążał tą chmarę i starał się zajrzeć, co to za byk tam trzyma jaką chmarę.
Najbardziej takim fascynującym obrazkiem rykowiskowym jest walka byków. Miałem przyjemność oglądać tego rykowiska walkę z 30 metrów. Jest to wrażenie niepowtarzalne. Strzęk wieńców, uderzenie wieńców o siebie wydaje potężny odgłos. Jelenie przepychają się, walczą, niejednokrotnie dochodzi do zabicia byka przez drugiego osobnika. Także jest to walka na śmierć i życie. Z reguły po takiej walce przegrany uchodzi. Bywa, że jest zraniony, natomiast do rozrodu jest dopuszczany byk najsilniejszy.
Te byki są tak zajęte tymi rywalami i pilnowaniem tych łań, że nawet nie dostrzegą nieraz nas, którzy tam podchodzimy i chcemy im zrobić zdjęcie. No one w zasadzie dopiero jak zobaczą jakiś tam no, ruch w krzakach, że ktoś tam się poruszył, jakiś błysk lornetki, no to wtedy interesują się, przyglądają się, ale one nas dokładnie nie widzą. One myślą, że to jest jeleń i takie wypadki są, że taki rozjutrzony byk, który myśli, że tam jakiś rywal podchodzi, rusza na tego myśliwego czy na tego fotografa, który chce z bliska tym jeleniom zrobić zdjęcie. Ale najważniejsza sprawa to jest no, obserwacja łań. Łanie widzą wszystko, mimo że skubią. One mają ten słuch doskonały. Tymi łyżkami przewracają tam ciągle jak radarem, oglądają, każdy szmer wyłapują. I one pierwsze podnoszą głowę i patrzą się, no, co tam się dzieje. Jak widzą, że coś niewyraźnego, no się potrafi przeglądać z jednej strony, z drugiej, widzi. Wtedy trzeba oczywiście stać nieruchomo, nie wolno okiem nawet ruszyć, bo ona to wszystko zobaczy.
Potem tym rykowiskiem i tym wszystkim jest tak zmęczony, że wędrując nieraz po górach mogłem spotkać takiego byka, który no, prawie w samo południe, a trzeba przyjąć, że w lesie w jesieni jest również czasem ciepło. No, patrzymy się, no leży przy jakiejś kałuży błota dosłownie i odpoczywa. I śpi, normalnie śpi, tylko ta głowa mu leci do ziemi, leci. Jak dotknie tej ziemi, tym to poderwie się jeszcze, ryknie i znowu, panie, drzemie. I tak to wygląda odpoczynek tego jelenia. Ale niedługo, niedługo, bo on tam patrzy, gdzie te łanie są. Jak te łanie mu tam widać, że znikły z horyzontu, no to podrywa się i za nimi.
Z reguły, jeśli chcemy podpatrzyć jelenie na rykowisko, powinniśmy wziąć z miejscowym przewodnikiem i zapytać go, gdzie najczęściej te jelenie bytują. Bo te jelenie oprócz łąk, dużych, rozległych łąk, również mają rykowiska w sadach, również mają rykowiska w młodnikach i zazwyczaj są to stałe miejsca rykowiskowe. Wchodząc do sadów lub idąc do młodnika, musimy mieć na uwadze również bezpieczeństwo swoje, ponieważ idąc na przykład do sadów, możemy natknąć się na niedźwiedzia, który bardzo często i chętnie korzysta z owoców, jakie tam są. Ta sama sytuacja dotyczy również młodników. Idąc wzdłuż młodnika, podchodząc jelenie, możemy zupełnie przez przypadek natknąć się na niedźwiedzia. Jeśli znajdziemy się zbyt blisko tego niedźwiedzia, no może być sytuacja bardzo niebezpieczna. W zasadzie żadne spotkanie z jeleniem nie jest niebezpieczne, ponieważ w momencie, kiedy on zauważy człowieka, stara się wycofać.
I nawet trudno jest obejrzeć, jeżeli się w sposób niewłaściwy zachowuje, trudno jest te jelenie nawet obejrzeć. Natomiast bardzo często się też można spotkać z jeleniem w niewielkiej odległości i są takie przypadki, kiedy wchodzi się w środek rykowiska i te jelenie przemieszczają się po trasie rujnych łani. Wtedy, jeżeli staniemy nieruchomo, możemy zobaczyć jelenia nawet z bardzo bliskiej odległości, nawet na kilka kroków.
Rykowisko zazwyczaj kończy się w połowie października, kiedy jesień jest najpiękniejsza, kiedy lasy złocą się i czerwienią. Warto wówczas choćby na kilka dni przyjechać w Bieszczady czy Beskid Niski, żeby zobaczyć obydwa te niezwykłe zjawiska natury.